Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dobry wieczór, mija godzina 18:30. Czas na najważniejsze informacje z naszego regionu. Zapraszam na serwis.
Pamięć o tych wydarzeniach jest istotna, szczególnie w aktualnej sytuacji.
W Łambinowicach uczczono ofiary nazizmu.
Największe podziękowania należy pokierować do wszystkich mieszkańców Opola i Opolszczyzny.
Bo to oni decydowali o tym, ile mógł pomóc Polski Czerwony Krzyż.
Ludzie czasami, nawet jeżeli chcą adoptować takiego kota, nie do końca zdają sobie sprawę z tego, ile pracy to wymaga.
I w efekcie czworonóg musi liczyć na azyl. Zaczynamy od złych informacji dla lekkomyślnych kierowców. A4 pod szczególnym nadzorem. Dziś funkcjonariusze policji z 5 województw, przez które przebiega autostrada, prowadzili wzmożone kontrole. Nadmierna prędkość, niestosowanie się do zakazu wyprzedzania czy jazda bez uprawnień to najczęstsze wykroczenia.
Tym razem akcja odbywa się na całej długości, czyli na 5 województwach, 670 km pod czujnym okiem policjantów w nieoznakowanych, oznakowanych radiowozach i wykorzystujemy też oczywiście nasze bezzałogowe statki powietrzne, jakimi są nasze policyjne drony. Na polskim odcinku autostrady A4 w minionym roku odnotowaliśmy blisko 371 zdarzeń drogowych, z czego 360 to kolizje, a 11 wypadków, z czego 11 osób zostało poważnie rannych, w tym jedna osoba zginęła.
Jazda autostradą jest związana z prędkością i tych wypadków jest rzeczywiście statystycznie mniej, ale jeżeli już dochodzi do jakiegoś zdarzenia na autostradzie czy drodze szybkiego ruchu, to niestety, ale skutki tych wypadków bywają bardzo często tragiczne. Prędkość, brak bezpiecznego odstępu i brak koncentracji.
Tylko w latach 2020-2022 doszło do 174 wypadków właśnie z udziałem służb drogowych, w których także pracownicy służb drogowych stracili życie. Więc pamiętajmy, że oni wykonują kawał dobrej roboty, ciężką pracę po to, żeby jeździło nam się komfortowo, estetycznie, ale przede wszystkim bezpiecznie.
18 marca 1945 roku to był koniec jednego z największych kompleksów obozowych Wehrmachtu, Stalagu 344 Lamsdorf. Szacuje się, że zmarło oraz poległo w tym miejscu 70 tysięcy osób. Rocznicę tamtych wydarzeń upamiętniono przed pomnikiem martyrologii jeńców wojennych na terenie Miejsca Pamięci Narodowej w Łambinowicach.
Pamięć o tych wydarzeniach jest istotna, szczególnie w aktualnej sytuacji. Jest to też miejsce przestrogi zwyczajnie dla nas wszystkich.
Tu prawdopodobnie była też i moja ciocia. Ja kiedyś jej to szukałem, z tym, że z jej jakichś wspomnień to, że ona tu jakiś czas przebywała, bo rodzina jest z Warszawy, także została wywieziona tu przymusowo, jakiś czas tutaj przebywała. Także mam tutaj pewien sentyment do tego miejsca.
Komu potrzebna jest w ogóle wojna? Tak się zastanawiam często. Przecież to na wojnie nie ma wygranych. Wszyscy są przegrani. Wszędzie i po jednej stronie, i po drugiej stronie ludzie giną, umierają. A jakie cierpienia, a dzieci, a wszystko. Ja sobie nie wyobrażam, że można chcieć na przykład, czy dążyć do wojny. Dlatego też trzeba te miejsca, które są, trzeba upamiętnić.
Pokój, wolność nie jest dana raz na zawsze, a takie miejsce w naszym województwie właściwie jest jedno najważniejsze tutaj, w Łambinowicach.
W Stalagu 344 Lamsdorf izolowano żołnierzy szeregowych oraz podoficerów armii państw walczących z III Rzeszą, a także maksymalnie wykorzystywano ich również jako tanią siłę roboczą w niemieckiej gospodarce. Przez obóz przeszło łącznie 300 tysięcy jeńców wojennych, w tym m.in. żołnierze polscy, brytyjscy, francuscy, belgijscy, włoscy, słowaccy czy amerykańscy. Kryzys uchodźczy wywołany wojną w Ukrainie był jednym z największych wyzwań, z jakim zmierzył się Polski Czerwony Krzyż w ostatnich latach. Skuteczna pomoc nie byłaby możliwa, gdyby nie zaangażowanie wolontariuszy i różnych instytucji. Katarzyna Polaczek.
W ciągu ostatnich 2 lat Polski Czerwony Krzyż pomógł niespełna 2 milionom Ukraińców, a wartość wsparcia wyniosła ponad 300 milionów złotych.
Największe podziękowania należy pokierować do wszystkich mieszkańców Opola i Opolszczyzny, bo to oni od samego początku swoim zrywem, przynosząc mnóstwo rzeczy, mnóstwo darów, wspierając swoją pracą wolontariacką, to oni dali, pokazali swoje dobre serce.
Efektywne działania stały się możliwe dzięki aktywnej postawie rozmaitych firm, instytucji czy służb mundurowych. Dyrektor opolskiego oddziału PCK podziękował wszystkim tym, którzy zaangażowali się zarówno w pierwszym etapie, gdy setki tysięcy Ukraińców przekraczało polską granicę, jak i w kolejnych miesiącach.
Dzięki współpracy miasta i organizacji pozarządowych, grup społecznych, to się stało właściwie błyskawicznie w kilka czy w kilkanaście godzin i bardzo szybko na ulicy Krakowskiej. Pamiętacie Państwo, że powstało Miejskie Centrum Pomocy Uchodźcom, które było współprowadzone przez miasto, przez Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie i przez organizacje pozarządowe, różne, różne grupy, które wtedy nas wspierały i to chyba jedno z niewielu miejsc w Polsce nawet, które działało 7 dni w tygodniu przez 24 godziny na dobę.
Kolejnym wielkim wyzwaniem była organizacja tymczasowego ośrodka wsparcia Ukrainy, najpierw w centrum handlowym, później w Toropolu. Ukraińcy mogli liczyć na spontaniczną pomoc ze strony mieszkańców regionu, a także finansowe wsparcie od przedsiębiorców. Niemal 7 milionów złotych do tej pory przekazała tajwańska fundacja Tzu Chi, m.in. na karty podarunkowe do polskich sklepów, ale nie tylko.
Następnie nauka języka polskiego we współpracy z Uniwersytetem Opolskim, wsparcie mieszkańców czy pod Kominem, czy w Sokratesie, również paczki świąteczne. W zeszłym roku wszyscy Ukraińcy, mieszkańcy w Opolu dostali paczki, ale również wszyscy podopieczni Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie.
Na początku moja rodzina też mi kazała, że oni też będzie mi prywatnie pomagać, że jak kupi jakiś towar, to tam, żeby pomaga ludzi.
Pomoc rzeczowa jest dziś potrzebna w o wiele mniejszym stopniu niż było to na początku konfliktu. Obecnie PCK w Opolu skupia się na działaniach takich jak organizacja spotkań integracyjnych czy form wypoczynku dla dzieci z Ukrainy. Katarzyna Polaczek, Kurier Opolski.
Ratowanie kotów jest całym ich życiem. Teraz jednak to życie powoli przerasta możliwości Lewińskiej Fundacji Bezdomniaczki. Część pomieszczeń jest w opłakanym stanie. Wolontariuszki proszą o pomoc.
Miruś jest spragniony ciepła i pieszczot, jednak niewielu sprostałoby utrzymaniu kota z przerwanym rdzeniem kręgowym. Tu w Fundacji Bezdomniaczki może liczyć na pełną miskę i godne życie.
Z reguły takie koty zostają w fundacjach, ponieważ ludzie czasami, nawet jeżeli chcą adoptować takiego kota, nie do końca zdają sobie sprawę z tego, ile pracy to wymaga.
Tym zajmuje się pani Małgorzata. Fundacja przekazuje również zsocjalizowane koty bez większych problemów do adopcji. Wolontariuszki pomagają też przy sterylizacji wolno żyjących zwierzaków.
Jeśli są zgłaszane nam miejsca, w których żyją na przykład stada kotów, no to wtedy Małgorzata tam jedzie, liczy ile jest kotek do kastracji, no i umawiamy się na dany dzień, żeby te koty po prostu wyłapywać.
W ciągu ostatnich 4 lat bezdomniaczki przygarnęły pół tysiąca kotów z 2 gmin. Jak podkreśla burmistrz Lewina Brzeskiego, obowiązkiem gminy jest opieka nad wolno żyjącymi kotami, sterylizacja i zapewnienie zwierzętom miejsca w schronisku.
W sumie na psy i koty, bo to mamy jakby w jednym paragrafie zapisane, to wydajemy w ubiegłym roku ponad 70 tysięcy i w tym roku w budżecie mamy też bodajże 77 tysięcy.
Jednak rok w rok pojawiają się kolejne kocięta, a jak przyznają wolontariuszki, fundacja doszła do ściany.
Po 4 latach użytkowania tych pomieszczeń tutaj, które teraz należą do fundacji, no zniszczone są W stopniu znacznym. Mamy wszystko do wymienienia i wszystko do wyremontowania właśnie po to, żeby te warunki były jak najbardziej komfortowe dla kotów.
Fundacja prowadzi zbiórkę na remont za pośrednictwem portalu pomocowego. Wolontariuszki liczą też na dobre serce lokalnych złotych rączek, które mogą pomóc fundacji w remoncie. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Rolnicy na Opolszczyźnie z zadowoleniem przyjęli zmiany w Zielonym Ładzie zapowiedziane przez premiera. Wszystko wskazuje na to, że nie będzie już zagrożeniem dla gospodarstw. Ta informacja jednak nie zatrzyma protestów gospodarzy. Henryk Wawer.
Ugorowanie nie będzie obowiązkowe i to już od tego roku, obwieścił w mediach społecznościowych premier Donald Tusk. Taki jest wynik rozmów z szefową Komisji Europejskiej. Powiało optymizmem wśród właścicieli gospodarstw rolnych zarówno małych, jak dużych, towarowych.
Co jest pokłosie naszych postulatów z protestów. No, tutaj rolnicy wyszli na drogę z racji absurdalnego ekoschematu, czy tam warunku ugorowania.
Działania premiera Tuska co do Zielonego Ładu idą w dobrym kierunku, ponieważ uzmysłowił i Ursuli von der Leyen, i Parlamentowi Europejskiemu, że nie można prowadzić tego Zielonego Ładu, jak został przyjęty.
Te zmiany dobrze ocenia Izba Rolnicza w Opolu i samorząd województwa.
Krok w dobrym kierunku, miejmy to na papierze. To, co już powiedziano, żeby zapisano, żeby się to zadziało.
To bardzo dobra informacja dla rolników, ale również dla konsumentów, bo koszty prowadzenia działalności gospodarczej rolnicy odbijają przecież w kosztach produktów, a dla nas, dla konsumentów najważniejsza jest to, żeby produkty, które kupujemy, były dobrej jakości i w dobrych cenach.
Tymczasem zmiany w Zielonym Ładzie na razie nie zahamują protestów.
Jak najbardziej zasługa naszego premiera, ale również wszystkich rolników, którzy strajkują na terenie całej Europy. Czy <clears throat> można powiedzieć, to hamuje protesty? Na pewno nie. Rolnicy nie chcą tak jakby odpuścić dzisiaj, tylko chcą pokazać, że jeszcze walczymy.
Z Zielonego Ładu mają być wyłączone najmniejsze gospodarstwa o powierzchni do 10 hektarów. I co ważne, rolnicy, którzy wprowadzą w swoich gospodarstwach zmiany korzystne dla środowiska, będą nagrodzani dodatkowymi dopłatami.
A co jeszcze przed nami w tym serwisie, proszę zobaczyć.
Mózg lubi sport, sen i ogólnie warzywa i owoce.
Warto o tym na co dzień pamiętać.
Tapas z Hiszpanii, sery z Francji, polski smalec i kiszonki. Kraje członkowskie Unii Europejskiej mają różnorodną kuchnię oraz bogatą kulturę. Nie wychodząc z murów liceum w Kędzierzynie-Koźlu można było nie tylko posmakować, ale też poznać kraje bliskie i dalekie podczas Tygodnia Europejskiego.
Flagowe przysmaki z różnych zakątków, ciekawostki związane z życiem codziennym, zwyczaje oraz kultura i sztuka. Na korytarzach pierwszego liceum ogólnokształcącego w Kędzierzynie-Koźlu zrobiło się bardzo europejsko.
Zaprezentowałyśmy takie typowe przystawki, czyli tapas. One są podawane w Hiszpanii właśnie na ciepło.
Francja najbardziej słynie na pewno z wieży Eiffla. Bardzo dużo turystów właśnie dlatego tam jeździ. Jest Louvre.
Najdziwniejszym świętem w Szwecji jest święto kiszonego śledzia i obchodzi się w sierpniu.
Nasze stroje nawiązują do mitologii greckiej. Kłania się Apollo, tutaj jest Hermes, posłaniec bogów. Moja siostra Artemida.
20 lat temu Polska dołączyła do Unii Europejskiej. W tym roku odbędą się kolejne wybory do Europarlamentu. Z tej okazji uczniowie Kozielskiego Liceum zorganizowali Tydzień Europejski.
Odbył się turniej sportowy u nas w szkole, odbędzie się turniej debat oksfordzkich na całe województwo, odbędą się różnego rodzaju warsztaty, np. z ekspertem Komisji Europejskiej czy z biurem Europe Direct. Również przybędzie do nas do szkoły reprezentacja głównego punktu środków unijnych, aby trochę młodym powiedzieć, na czym polega Unia Europejska i co tak naprawdę oferuje dla młodych.
Unia jest dla nich bliska, natomiast na to, na co ja patrzę i co dla mnie jest ważne z punktu widzenia uczenia ucznia i z punktu widzenia dyrektorki, to jest kształtowanie ich postawy proobywatelskiej i takiej proaktywnej.
W przeglądzie kultur i kulinariów krajów członkowskich, a jakże nie mogło zabraknąć Polski.
Polska słynie z różnorodności. Mamy dostęp do gór, do morza, naprawdę dużo miejsc do zwiedzania.
Jest bardzo rozwinięta gastronomia, co widać. Na przykład tutaj właśnie mamy też swoje specjały, tutaj jest właśnie smalec, pasztet swojski, mamy też kompocik.
Słyniemy również z dużej życzliwości.
Unia Europejska to obecnie 27 państw. Każdy z nich ma wiele do zaoferowania. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Zasady ratownictwa technicznego w zdarzeniach z autobusami elektrycznymi to wiedza, którą musi przyswoić każdy strażak. W tym celu druhowie z Komendy Miejskiej Straży Pożarnej w Opolu wzięli dziś udział w specjalnym szkoleniu organizowanym z Miejskim Zakładem Komunikacji.
Na dzisiejszym szkoleniu znajdujemy się na zajezdni autobusowej, jednej z wielu oczywiście w Opolu, gdzie doskonalimy swój warsztat ratowniczy pod kątem doskonalenia techniki działań przy zdarzeniach związane z pojazdami o napędzie elektrycznym bądź o napędzie hybrydowym. Nie ukrywamy, że technologia, która wkracza również w tą dziedzinę naszego życia, również niesie ze sobą pewne zagrożenia. Dlatego strażacy doskonalą się w tym zakresie, aby umieć im skutecznie przeciwdziałać.
Autobusy elektryczne, jak sama nazwa wskazuje, do ich zasilania służą paki bateryjne.
Paki bateryjne, właśnie co można o nich powiedzieć, kumulują bardzo duże ilości energii. W momencie, kiedy powstanie jakieś zagrożenie, może dojść do właśnie spektakularnego uwalniania się tej ilości energii, co powoduje wzrostem temperatury i może w newralgicznym przypadku doprowadzić do powstania ognia. I w tym momencie strażacy muszą wiedzieć, gdzie te paki są zlokalizowane w autobusie, gdzie można rozłączyć to wysokie napięcie, tak żeby jak najbardziej bezpiecznie mogli przystąpić do eliminowania tego zagrożenia.
A teraz chwila z polityką. Zapraszamy Państwa na przegląd dzisiejszych wydarzeń związanych z nadchodzącymi wyborami samorządowymi. Kandydaci do Sejmiku Województwa Opolskiego przedstawili pomysły na poprawę komunikacji w naszym regionie. Wśród pomysłów jest m.in. zabieganie o stworzenie wspólnego biletu na środki komunikacji publicznej czy wdrożenie aplikacji mobilnej z rozkładami jazdy.
Mamy 735 samochodów na 1000 mieszkańców, co nas plasuje na czwartym miejscu w kraju. I dlatego musimy z pewnością patrzeć na to z perspektywy jednego z priorytetów na przyszłość, czyli z jednej strony kontynuacja oczywiście inwestycji drogowych, bo one z perspektywy tego, że używamy tego samochodu, bezpieczeństwa pozostają kluczowe, ale musimy też mocniej inwestować w centra przesiadkowe, te planować już w chwili obecnej bardzo przemyślanie, aby to były centra tak jak choćby w Gogolinie, gdzie rzeczywiście widzimy masę rowerów wokół tych stojaków rowerowych.
Jerzy Przystajko, kandydat Lewicy do Sejmiku Województwa, przedstawił swój program wyborczy. Kandydat chce skupić się na zwiększeniu bezpieczeństwa lekowego regionu poprzez stworzenie miejsc produkcji leków częściowo podlegających pod samorząd województwa.
To jest bardzo dobry kierunek. To są innowacyjne, bardzo dobre miejsca pracy. W tym przemyśle płaci się o 1/3 więcej, zarówno dla pracowników wysoko wykwalifikowanych, jak i nisko wykwalifikowanych, niż w całej reszcie przemysłu ogółem. To jest przemysł, który inwestuje bardzo mocno w badania i rozwój. To jest przemysł, który również ma bardzo duże zwroty z tego, co produkuje, więc płaci też w Polsce wysokie podatki. Wreszcie to, co samorząd może, samorząd może wchodzić w spółki prawa handlowego.
Arkadiusz Wiśniewski zapowiedział nowe inwestycje rewitalizacyjne, które chce realizować podczas nadchodzącej kadencji. Wedle koncepcji kandydata na prezydenta miasta, parkingi przy ulicy Ozimskiej oraz Szpitalnej mają przekształcić się w parki kieszonkowe.
Chcemy też zaprezentować dwa kolejne miejsca, które będą takimi parkami kieszonkowymi. Trzymam projekt Szpitalnej. To jest to miejsce, które niedawno objęliśmy we własny zarząd. Mam na myśli budynek, który przez lata służył najpierw cementowni Górażdże, a potem był wykorzystywany przez Izbę Celną. Dzisiaj są tam urzędnicy, przed tym placem jest parking. Chcemy, żeby tego parkingu w tamtym miejscu nie było, tylko zamienił się w taki zielony skwer.
Jaką dietę lubi mózg, a co szkodzi szarym komórkom? W publicznym liceum ogólnokształcącym nr 9 w Opolu trwają szóste obchody Europejskiego Dnia Mózgu pod hasłem Mózg, wielka tajemnica, płeć mózgu to mit.
Mózg lubi sport, sen i ogólnie warzywa i owoce. Odpowiednie minerały i dużo oczywiście wody, bo z tego się najwięcej składa. Mózg nie lubi tłuszczy, słodyczy i kiedy robimy ciągle to samo. Ważne jest, żeby zmieniać swoje aktywności dzienne, żeby mózg resetował się i mógł więcej wytwarzać.
Dbamy o nasze mięśnie, te, które widzimy, a zapominamy o tym, co jest dla nas najważniejsze. Tak naprawdę możemy powiedzieć, że mózg to taki procesor naszego organizmu i zapominamy o tym, że powinniśmy o niego dbać szczególnie. Mózg człowieka waży około 1,5 kg. Powinniśmy przede wszystkim dbać o niego przez sen, ruch i poprzez aktywność fizyczną, intelektualną. Co szkodzi w naszej diecie? No niestety zapominamy o tym, że szczególnie są to fast foody i cukry, których w naszej diecie tak naprawdę jest bardzo dużo.
Łąka Prudnicka ma swoją regionalną Izbę Pamięci. Przedmioty związane z historią miejscowości podarowali sami mieszkańcy. Część wystawy poświęcona jest animatorowi kultury Janowi Trybule, który zmarł w 2011 roku.
Ten budynek to jest stary dom kultury, który pan Trybuła budował z mieszkańcami, bo to przed wojną było przedszkole i po wojnie tak samo było przedszkole, a potem dom kultury. No i tej młodzież cała się skupiła i wybudowali, dobudowali salę, poprzerabiali troszeczkę, tak że to zasługa jest pana Trybuły. No i postanowiliśmy uczcić pana Trybułę, bo tyle zrobił dla wioski. Organizował teatry różne z młodzieżą, z dziećmi, teatry kukiełkowe, wyjeżdżali po całej Polsce. Chcieliśmy zostawić jakąś taką pamiątkę dla potomnych, których następnych, no, ocalić w ogóle wszystko od zapomnienia, jak to było kiedyś, jak co. Także no, postanowiliśmy utworzyć tą izbę regionalną.
Bardzo mi się to spodobało i podziwiam panią Irenę, że wpadła na taki pomysł i tak jak mój ojciec ma tą pasję do działania i nie poddaje się i dużo tych cech z mojego ojca przejęła pani Irena.
I tą informacją kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Teraz zapraszam Państwa na prognozę pogody, którą dziś przygotowała i zaprezentuje Dominika Merta, a następnie na rozmowę dnia, którą dziś poprowadzi Hanna Honisz. Proszę też pamiętać o serwisie o 21:30. Miłego wieczoru, do zobaczenia.